Jak bezpiecznie korzystać z sieci i unikać zagrożeń? To cel kampanii, jaką przeprowadziliśmy w Gminnej Bibliotece Publicznej w Biszczy. Do współpracy zaprosiliśmy nauczycieli informatyki ze szkół z terenu gminy. Naszą akcję promowaliśmy na portalach społecznościowych Facebook i Nasza Klasa.
Kampania Bezpieczny Internet w bibliotece!
Uczniowie ze szkół podstawowych najpierw przeszli kurs, dzięki któremu mogli dowiedzieć się, jakich zagrożeń należy unikać w internecie. Po skończonym kursie na każdego czekał dyplom. Przygotowaliśmy też dla nich liczne zabawy, gdyż wiemy, że uczniowie najlepiej zapamiętują, bawiąc się. Było koło fortuny i burza mózgów. Okazało się, że zabawy są potrzebne.
Proszę pani, jak nasza stronka nazywa, co na nią wchodzimy?
Na kursie było
No zapomniałem, L P coś tam?
helpline kropka org kropka p l.
O matko, nie.
Kurs przeszli również gimnazjaliści. Wzięli oni również udział w debacie oksfordzkiej na temat, czy młodzież powinna mieć nieograniczony dostęp do internetu.
Powinna mieć ograniczony dostęp do internetu, ponieważ młodzież bardzo szybko się uzależnia. Mniej czasu jest na naukę lub pomoc rodzicom. Na internecie można spotkać niedozwolone treści dla młodzieży plus osiemnaście. Przez, przez zbyt długie siedzenie przed komputerem psuje się nasz wzrok. Mniej czasu spędza się na dworze, świeżym powietrzu.
Ograniczony dostęp do internetu, ponieważ internet daje im wiele możliwości. Na przykład młodzi ludzie mogą się uczyć dzięki portalom naukowym. Nastolatkowie mogą prowadzić blogi, dzięki którym mogą podzielić się swoimi przeżyciami i emocjami.
Wygrywa dla grupy numer jeden.
Do biblioteki zaprosiliśmy także rodziców. Przeszli oni kurs dla profesjonalistów. Czy kampania podobała się uczestnikom?
Powiedzcie mi, czy Wam się zajęcia podobały?
Mi się zajęcia bardzo podobały, bo mogłam się czegoś nauczyć i yy, nie był to czas spędzony przed komputerem i przed telewizorem, ale był to czas spędzony w grupie i można było coś fajnego zrobić.
Zajęcia podobały, ponieważ y, mogłam y, się czegoś, y, ja i inne dzieci mogliśmy się czegoś nauczyć, jak bezpiecznie na przykład korzystać z internetu i że nie wolno nigdy y, nas śmieszących filmików y, wrzucać do sieci, bo możemy tym zrobić komuś przykrość.
Czy Wam się podobały te zajęcia?
Tak.
A co się podobało Wam najbardziej?
Te zabawy.
<laughs>